Witam wszystkich, z tej strony Kador, a to jest pierwsza prezentacja maszyn na oficjalnej stronie Farming Simulatora. Dzisiaj pojawili się tutaj pierwsi producenci oraz pierwsze maszyny, jakie znajdziemy w Farming Simulatorze dwadzieścia dwa i znajduje się to wszystko w zakładce info, jak coś link do strony znajdziecie w opisie pod filmem. I wybaczcie, jeżeli mój głos brzmi dzisiaj troszeczkę inaczej, to dlatego, że jestem przeziębiony, ale tego typu materiały to jest już tradycja na moim kanale, więc po prostu musiałem go czym prędzej nagrać. I oczywiście teraz będzie to wyglądać w ten sposób, że co tydzień, w każdy piątek będą tu pokazywani nowi producenci, nowe maszyny, aż do dnia premiery Farming Simulatora dwadzieścia dwa. Okej, no to jedziemy. Pierwszą marką jest marka Case i widzimy tutaj ciągnik Case Maxu. Jest to dokładnie ten sam ciągnik, którego mamy w dziewiętnastce, plus dodatkowo jeszcze kombajn do koszenia trzciny cukrowej. Również dokładnie ten sam model, jaki mamy w, w dziewiętnastce. I tutaj jest Coming Soon. Jak jest Coming Soon, to znaczy, że jeszcze jakieś inne maszyny tego producenta się pojawią. Jeżeli nie ma Coming Soon, to już więcej tych maszyn nie będzie. I co ciekawe, tutaj nowością jest, że możemy bezpośrednio z tej strony odwiedzić stronę produ-, producenta, czyli Case'a. To jest nowość, bo jak, y, pojawiały się te maszyny do dziewiętnastki, no to nie było tutaj linka do strony producenta, jakby ktoś chciał je zobaczyć na przykład w oficjalnym katalogu. Idziemy dalej, marka Claas, y, ciągnik Axion, dokładnie ten sam, jaki mieliśmy, jaki mieliśmy w dodatku Platinum, natomiast kombajn jest nowy. Jest to Claas Trion, nie było go w dodatku Platinum, bo wtedy on nie był jeszcze na rynku. To jest w ogóle jakiś zupełnie nowy model Claasa i bardzo fajnie, że się znajdzie. Całkiem spory sprzęt, zbiornik jak widzicie dwanaście tysięcy litrów, header dziesięć i osiem metra, więc no jest to jednak kolos i jest coming soon, czyli więcej Claasów będzie, co oczywiście mnie bardzo cieszy. I teraz będziemy mieli kilku całkowicie nowych producentów, czyli na pierwszy ogień idzie Conviol i to jest akurat wóz przeładunkowy, dosyć spory, czterdzieści trzy tysiące osiemset litrów i jest coming soon, więc coś jeszcze tej marki się w dwudziestej dwójce pojawi. Y, jeszcze jedna nowa marka, czyli Elcho i to jest ta maszyna do zbierania kamieni, którą tak często mogliśmy widzieć w materiałach z Gamescomu, więc ona ma szerokość pracy pięć i pół metra, pojemność dwa tysiące litrów, w sensie na kamienie, no i wymaga stu, wymaga stu dwudziestu koni mocy. I coś jeszcze tej marki będzie, tak więc spoko. Y, Faresin, kolejna nowa marka i mamy tutaj po pierwsze dwie ładowarki teleskopowe, ta jest chyba taką standardową, moc sześćdziesiąt dziewięć koni mechanicznych, prędkość trzydzieści kilometrów na godzinę, natomiast ta jest ładowarką elektryczną. I tutaj moc trzydzieści cztery konie mechaniczne, prędkość tylko piętnaście kilometrów na godzinę niestety. Plus dostajemy jeszcze marki Faresin paszowóz.
dwadzieścia cztery tysiące litrów, więc porównując paszowozy, jakie mamy w dziewiętnastce, jest to naprawdę całkiem spory, y, sprzęt. Przechodzimy dalej do kategorii Fendt. Tutaj niestety tylko jeden ciągnik, czyli Fendt dziewięćset Vario. Y, mieliśmy co prawda w dziewiętnastce Fendta dziewięćset Vario, ale tutaj jest to nowszy model, w sensie widać, że tu jest nowa maska, taka sama jak w Fendzie z serii tysiąc Vario, więc spoko, że odnowili tutaj wygląd. Marka Fliegl, bardzo dobrze znana i jest tutaj beczka na gnojowice. piętnaście metrów szerokości, osiemnaście tysięcy litrów i coś jeszcze Fliegla będzie. Ciekawe co, czy jakieś przyczepy. Zobaczymy, zobaczymy. Marka Gessner i tutaj są dwie sadzarki do trzciny cukrowej. Dokładnie te same, jakie mieliśmy w dziewiętnastce i te same, jakie były jeszcze w, w siedemnastce, bo wtedy się pojawił dodatek, gdzie mieliśmy trzcinę cukrową. Także tutaj nic nowego. Marka Krampe i mamy tutaj przyczepę dwanaście tysięcy sto litrów, czyli taka stosunkowo mała, plus jeszcze więcej maszyn marki Krampe się pojawi. Lizard, czyli wymyślona marka przez Giants Software. Lizardy to są takie maszyny, na które Giants Software nie ma licencji i tu jest kombajn do trzciny cukrowej, również z dziewiętnastki i jeszcze z dodatku do siedemnastki. On jest podczepiany do ciągnika. Kolejna tutaj marka, czyli Maxi i to są po prostu przystawki do, y, ładowarek teleskopowych. Nie widzę tutaj nic nowego, w sensie widły, y, łycha, jakiś chwy-, chwytak, plus jeszcze coś dostaniemy, ale generalnie to wydaje mi się, że to jest wszystko to samo, co było w dziewiętnastce. I tutaj jestem bardzo ucieszony, gdyż pojawi się marka McCormick. Szczerze mówiąc, jestem trochę zdziwiony, że dopiero teraz do-, dostaniemy McCormicki, w sensie w dwudziestej dwójce. To była marka ciągników, której no trochę mi brakowało, więc teraz cieszę się, że McCor-, McCormicki się, y, w grze znajdą. Jest tutaj model X siedem, czyli od stu dziewięćdziesięciu do dwustu czterdziestu koni mechanicznych, czyli całkiem, całkiem. I jeszcze nie jest to jedyny McCormick, jakiego znajdziemy i cieszy mnie ten fakt. Przechodzimy do marki New Holland. Tutaj tylko i wyłącznie dwie tutaj mini ładowarki. To są chyba dokładnie te same, które mamy w dziewiętnastce, więc no tutaj też nic nowego, ale jest Coming Soon, więc będzie więcej New Hollandów. Y, Paladin to jest marka z końcówkami, z przystawkami do tych właśnie mini ładowarek. Chyba tutaj też jest dokładnie to samo, co było w dziewiętnastce. Nie widzę tutaj, nie widzę tutaj przynajmniej nic nowego. Przechodzimy dalej do marki T T bądź T T i tu jest, y, tu jest specjalna przyczepa do przewozu trzciny cukrowej, ale co ciekawe, marki T T, pamiętam, że w dziewiętnastce mieliśmy, co tam kurczę było? Była jeszcze jedna sadzarka do trzciny tej marki i była chyba taka talerzowa, a tutaj nie ma Coming Soon, więc to jest jedyne, co tej marki się w dwudziestej dwójce znajdzie. No i przechodzimy do marki Väderstad i tutaj mamy siewnik, który jest troszeczkę podobny do tego, którego mamy w dziewiętnastce, ale ten jest ośmiometrowy, podczas kiedy ten w dziewiętnastce jest sześciometrowy, tak więc ten jest tutaj o dwa metry większy, plus jeszcze jakieś inne maszyny zobaczymy. I ostatnia marka, znaczy ostatni producent na dziś, czyli Wilson Trailer. I to jest chyba dokładnie ta sama naczepa, którą mieliśmy, którą mamy w Farmingu dziewiętnaście, czterdzieści tysięcy osiemset litrów, plus jeszcze coś tej marki zobaczymy. Tak więc to tyle na dzisiaj. Ja jestem trochę zdziwiony, że wiecie, zaczęli, zaczęli ten pokaz, gdzie większość, albo no dobra, okej, może połowa maszyn to maszyny do pracy przy trzcinie cukrowej, czyli kombajn, yy, tutaj przyczepa, plus jeszcze, czekajcie, o, ten tutaj kombajn do ciągnika podczepiany i sadzarki, więc od razu wyłożyli na stół maszyny do trzciny cukrowej, ale ja mam nadzieję, że to nie są jedyne maszyny, bo zabrali jedną, yy, zabrali jedną sadzarkę. Jak mieliśmy tylko i wyłącznie jeden kombajn do trzciny cukrowej, tak nadal on tu jest, ale mam nadzieję, że tych maszyn do trzciny cukrowej będzie więcej, a nie, że oni wyłożyli je teraz wszystkie w jednym, w, w tym, w tej pierwszej partii i teraz już kwestia maszyn do technologii uprawy trzciny cukrowej, jak to jest ładnie napisane, mam nadzieję, że tych maszyn będzie więcej. Cóż, zobaczymy. Tak więc na dzisiaj to już wszystko i teraz będę tworzyć tego typu filmiki w każdy piątek, gdyż to wtedy się będą pojawiać nowe maszyny do czasu premiery. Nie mogę się doczekać, to jest już jeden z takich moich ulubionych momentów. To już jest taki, taka ostateczna droga do premiery każdego farminga. To zawsze te stopniowe ujawnianie nowych maszyn co tydzień. To jest już taka tradycja, strasznie lubię robić te filmiki i lubię wyczekiwać w każdy piątek. W, w przeszłości lubiłem wyczekiwać w każdy piątek, żeby zobaczyć, co też nowego znajdzie się w nowej części farminga. Także na dzisiaj to już wszystko. Link do strony, powtarzam, znajdziecie w opisie pod filmem. Jeżeli wam się ten materiał podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Cześć!